Tak, dobrze.
Zaproponować, jeżeli ktoś chce coś powiedzieć, to to jest to miejsce.
Czy panu nie wstyd po prostu?
Wybaczy pan, jestem profesjonalistą i dlatego w tych kategoriach naszych relacji nie rozpatruję. Mówmy o rzeczach istotnych dla sprawy. Naprawdę, namawiam tego.
No to dobrze. No to dobra, to pytanie numer 2.
Bo jeżeli wstyd czy nie wstyd, tak dzisiaj uważam, oglądaliście Państwo w telewizji?
Dobra.
Tak powiedziałem tam.
Tak, oglądaliśmy.
To był błąd.
To był błąd, oczywiście. Super.
I chcemy go naprawić.
Brawo dla pana.
Ja tego wszystkiego, jeżeli chodzi o wybór ofert, nie przeczytałem. Mam 110 pracowników i oni muszą się tym zajmować. Zebrano oferty, była powołana przeze mnie komisja i ja ją ostatecznie zatwierdziłem. My podejmujemy całą masę inicjatyw, to może zaczęliśmy nie do końca z tej strony. Ale przypomnę, że informacja w informatorze była, no wtedy nikt nie wyraził żadnego poglądu. Jeszcze raz powiem, naprawimy błąd tak, jak Państwo oczekujecie.
Czym pan się kierował? Jakimi przesłankami, jakimi interesami? Bo na pewno nie nas, członków, podejmując taką decyzję. Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie.
Czym? Chciałem jakby uregulować pewne trudne, że tak powiem, tam rozwiązania, bo musicie Państwo przyznać, że miejsc parkingowych nie było, a teraz jakby dobrze, ja rozumiem, że Państwo są niezadowoleni, ale na pewno nie chciałem Państwa skrzywdzić, ani nie chciałem zrobić Państwu wbrew, czego chyba wyrazem mojej dobrej woli to, że trzeba, to się z Państwem spotkam. Mam zmienić decyzję podjętą spółdzielni, to ją zmienię, bo Państwo jesteście dla nas najważniejsi.
Mówił pan, że nie było miejsc parkingowych. Owszem, te miejsca były, tylko były dotychczas bezpłatne i mieszkańcy korzystali. I my jako mieszkańcy chcielibyśmy nadal z nich korzystać na powiedzmy konkurencyjnych, uczciwych warunkach. Bo w tym, czyli bezpłatnie, ja się ten, bo jakby nie mówię tu, proszę Państwa, o tym, żeby je zostawić, bo mi się to no jakby w ogóle w głowie nie mieści, że można zrobić coś takiego bez wcześniejszych konsultacji, bo najbliższą okolicę, gdzie stoją parkomaty, tworzą mieszkańcy. I te miejsca, owszem, są przyległe do budynków, ale tak naprawdę to my tworzymy to osiedle. I tu przede wszystkim o nas mieszkańcach się zapomniało komuś.